Dyle dyle, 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 proszę Państwa, wo, ho, ho, ho. ho. Hej, witajcie. Z tej strony jest Slasher z ekipy Slaszka. Dzisiaj z nami Łukasz. Ciema. Witamy Was na unboxingu płyty Kamerzysty, Dokładnie tak. Afirmacja, czyli utwór preorderowy, który wyszedł 11 września, czyli dzisiaj. Przesyłka oczywiście była wcześniej. Oficjalna premiera jest 13 września, czyli w ten piątek, czyli za dwa dni. Wtedy będzie klip za 50 koła z twarzą kamerzysty. A tutaj mamy jego autograf, twarz na płycie i wlepy i opaskę na rękę. Dobra, to pierwsze otwieramy. To oczywiście otworzyłem już tą paczkę, żeby sprawdzić zawartość. Żeby... Tak, opasek była ograniczona ilość, chyba było ich 800. Teraz już jest ich chyba 300. No i co, kamerzysta, afirmacja i okulary. Można powiedzieć. A już twarz możesz pokazać? Pa. Myślę, że tak, już są unboxingi <grym> nawet na YouTube, więc nie ma problemu raczej I co ty, co do szkoły będziesz chodzić? No yeah. na ręce yeah. No dobra, no i przechodzimy do unboxingu Dokładnie tak, i mamy tutaj My Music To już możemy sobie zabrać I My Music to jest... dobrze. No, <grym> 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 Nadużycie tego słowa niekoniecznie jest dobre Nie będzie niespodzianka Proszę państwa, ło, wow, ho, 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 ho. Szczęście I niemożliwe, mamy. że. Ta płyć nawet leżała na stole u Kruszfila i je podpisywali. Na, raczej na 100%. Autograf już Okej. Uuuu, Łukasz Warzyniak, proszę bardzo. Płytka wygląda w taki sposób. Fajnie, Autograf, napisany przez kamerzystę i przez Kruszfila. Wow. żeby nie zmazać. Jestem w szoku, no, żeby nie zmazać. Raczej Ciecha, nie zmarzę. Wow. I z tyłu taki negatywny wzorek z twarzą i listą utworów. Venom, Air Force, HD. Czy jeszcze to nie wszystkie. Jakby utwory. Pojawiły się na YouTubie, a jeszcze wiesz. pewnie się pojawią. Tak, tutaj twarz kamerzysty, tutaj symbol i y... Jest, jesteś... logo afirmacja, czyli te trzy wlepy są. To są wlepy, tak? No, daję tak. dla widzów. Jeżeli bardzo chcecie, ale myślę, że sobie gdzieś przykleję albo zostawię. I to jest tako, to jest tak. Kurde, autograf powiem sam w sobie spoko. spoko. No nieźle, dobra, otwórzmy. Tylko trochę tutaj się zmazał ten napis. Znaczy ogólnie ja robiłem film na Hall TV, gdzie pokazałem tą twarz, bo ona już wyciekła wcześniej. Jakieś dwa dni przed premierą preorderową. I to była ta sama twarz, więc ktoś musiał chyba wlecieć z pracy, bo zrobił zdjęcie w, w oryginalnej wytwórni. Co było niedozwolone przed premierą. Otwieramy i w środku. Wow, no, jak ono jak ogień to zobaczyłem Nie znam nawet Rod Kruszwil? A, ojej brudna Czyli... yy, w smażę, w smażę. W smażę. Płyta jest taka czarna Utwory Bo oczywiście trochę słabo są preorderowe Płyta akurat taka trochę. I... Znaczy do innych reperów to spoko? Znaczy, jak ten multi płytę miał tu. A co jest w środku? Czy jest, czy dowiemy się coś o prywatnie? Czy, nie, czy się nie dowiemy? Zaraz sprawdzimy Ogień jak woda Nawet ich nie widać to Lepiej drogie, drogie Drogie, On drogie zachować taki. Sprzedaż hmm. kochany za 10 zł. Nie ale. lepiej. Uważaj, żeby nie zgubić pejsa, pejsa. Czyli po prostu zapleć. Dobra. No i to jest o, o, taka ryj, ryj. ulotka Ejeju Titanic, aha, to są teksty piosenek, mamy to coś, coś tam HP, Air Force, coś tam. Ciekawe pięć, czy, są, e, pięć powiem, e, czy na wulgarne słowa jest. Nie z... ma, nie ma. To dobrze. A, nie wiem czy powinienem to pokazywać, ale tak wygląda okładka i nie ma nic więcej prywatnie okażeście. Napisanego, tylko są po prostu utwory. No i płyta jak płyta, czyli standardowa, normalna forma CD, delikatnie wstrzygamy, mamy czas. No ja bym te wlepy wsadził do płyty, bo... Tak, wsadźmy wlepy do płyty. <laughs> Może je tak elegancko zaczep, zaczep Dzięki, że byliście, że dzięki, że oglądaliście Tak wyglądał ten tak kamerzysty Prywatny, czegoś się nie dowiedzieliśmy no, A ale... to jest dla bab, dla bab takie coś Dla bab Bo dziewczyny takie maszą Nie wiem, je co Z tego co widzę, to się nie domyka z tymi wlepami, więc złożymy je na razie, tak? Może I jeszcze przeczytowanie tego wisielca, wisielca, to jak to się cechuje No weź zawiąż to, połóż tutaj stacji i załóż mi to Okej, okay, tak wygląda taka opaska. nie wiem czy to jest fajne Czy to można do czegoś nosić, ale jakby Za, ktoś się, się uparł Zbędny ga... No powiedzmy, no dobra dzięki że byliście Boi, boi